Przedwczesne oddzielanie się bo kreska yska. Przedwczesne oddzielanie się bo kreska yska to jeden ze stanów nagłych w pobokresknictwie, który nale kreska Y kojarzy z długim krwotokiem i niepewnym rokowaniem dla zdrowia i kreska życia matki oraz dziecka. W większości sytuacji problem dotyczy bo kreska yska prawidłowo usadowionego, chocia kreska eksperci próbują doszukać się związku bo kreska yska przodujcego brze kreska nie lub centralnie z omawian patologii. Terminem przedwczesne oddzielanie się bo kreska yska określamy sytuację, w której dochodzi do całkowitego lub częściowego oddzielania się fragmentów bo kreska yska od ściany macicy przed urodzeniem dziecka, czyli tak kreska e podczas porodu, ale po ukończonym 24 tygodniu ci kreska Y. Nale kreska Y nadmieni, kreska e podczas porodu jest pewne etapy, a dokładnie zachowana jest pewna kolejno. W pierwszym etapie rodzi się dziecko, a dopiero później bo kreska ysko. Nie ma znaczenia, czy jest to poród drogami i siłami natury, czy operacyjny, poprzez cięcie cesarskie. Dlatego przedwczesne oddzielanie się bo kreska yska przed narodzinami dziecka jest patologii i kreska e z wysokim odsetkiem śmiertelności, zwłaszcza wśród noworodków. Zdecydowanie największym problemem przy przedwcześnie oddzielającym się bo kreska ysku jest współtowarzyszące obfite krwawienie. Ród bo ma miejsce pomiędzy ścian macicy a p bo kreska yska od strony matczynej. Dochodzi w tym miejscu do powstania krwiaka. Powiększający się krwiak naturalnie zwiększa przestrzeń pomiędzy macica bo kreska yskiem, co znacznie upośledza wymian tlenu czy substancji odkreskawczych. Bardzo ważne, aby nie wiadomo istnienia dwóch form krwawienia. W postaci jawnej, krew wydostaje się na zewnątrz, natomiast w formie ukrytej, trudniejszej do rozpoznania krew nie wydostaje się na zewnątrz, ale sukcesywnie przesącza w stronę macicy, czego konsekwencją jest udar macicy.
Przedwczesne oddzielenie sibo kreska yska. Przyczyny do czynników relatywnie zwiększających prawdopodobieństwo przedwczesnego oddzielania sibo kreska yska zalicza się nadciśnienie tętnicze, które powoduje uszkodzenie naczyń krwionośnych bo kreska yska, a w dalszej kolejności krwiaka, BDC go czynnikiem wyzwalającym proces odklejania sibo kreska yska ci kreska a wielobwodowa predysponuje do występowania bo kreska yska o większych rozmiarach ni kreska w ci kreska y pojedynczej, co zwiększa ryzyko nieprawidłowego zagnie kreska d kreska enia nikotynizm w ci kreska y, który mo kreska e powodowa zmiany w cianie naczyń krwionośnych, zaburzona perfuzja a bezpośredni wpływ na powstanie zmian wstecznych w bo kreska ysku opci kreska one wywiad po bo kreska niczy, zwłaszcza w sytuacji rozpoznania omawianej patologii w poprzedniej ci kreska y, co nakłada na pobokreska niku obowiązek zachowania szczególnej ostro kreska noci względem takiej pacjentki przez cały okres ci kreska y wieloródka 3 porody w wywiadzie. Objawy przedwczesnego oddzielenia sibo kreska yska. Natychmiastowa interwencja wynika z szybkiego rozpoznania. Podejrzenie omawianej patologii mokreska na wysun na podstawie objawów, dolegliwości bólowe podbrzusza o stałym nasileniu, aczkolwiek narastającym nadkreska eniu zaburzenia odczuwania ruchów płodu dziecko zbyt aktywne lub ma ruchliwe napinanie simi, macicy obfite krwawienie BDC pierwszym sygnałem, który zawsze powinien nakłonić pacjent do poszukania pomocy u specjalisty. Ile utraconej krwi mokreska e byru kreska na i zale kreska y od rodzaju krwawienia. Nale kreska y podkreśli, i kreska nadmierna utrata krwi w kreska e sici les du kreska ym ryzykiem rozwoju WSTRZSU, najczęściej jest to WSTRZS hipowolemiczny. Najbardziej charakterystyczne objawy to blada, wilgotna i zimna skóra pacjentki. Powikłania przedwczesnego oddzielania sibo kreska yska zdecydowanie największe powikłania jest związane z obfitym krwawieniem i znaczną utratą krwi, co mokreska e doprowadzi do śmierci matki oraz dziecka.
U matki mokreska E pojawi się ponadto martwica niedokrwienna macicy, wynikająca z powiększenia rozmiarów organizującego się krwiaka, który uciska na narządy miednicy mniejszej, powodujące ich niedotlenienie. Zawsze trzeba pamiętać o rzadkim, aczkolwiek okresowo pojawiającym się powikłaniu, jakim jest zespół Sheehana, który przejawia się niedoczynnością przysadki mózgowej. Przebieg tego zespołu jest piorunujący. Szybko dochodzi do niedokrwienia gruczołu, a tak kreska E zmian martwiczych, co upośledza prawidłowe funkcjonowanie przysadki. Zawsze nadmierna utrata krwi niesie zwiększone ryzyko zespołu wykrzepiania wewnątrznaczyniowego, który niestety prowadzi w większości przypadków do zgonu. Postępowanie przy przedwczesnym odklejaniu się kreska ostateczne rozpoznanie jest ustalane dopiero po operacji. Natomiast uprzednio mógł pojawia się dolegliwości sugerujące ten stan rzeczy. S to objawy zagro-kreska enia kreska życia matki i dziecka, obfite krwawienie z dróg rodnych, co jest wskazaniem do natychmiastowego cięcia cesarskiego. Postępowanie wyczekujce dedykowane jest jedynie w sytuacjach ci niedonoszonych, aby zmniejszyć powikłania skrajnego wcześniactwa. W takich sytuacjach obowiązuje re-kreska im bu-kreska kowy, intensywny nadzór nad płodem, a dokładniej ocena jego dobrostanu. Nale kreska Y zadba o rozwój PBUC poprzez poda kreska leków stymulujących dojrzewanie układu oddechowego, kurs steroidoterapii prenatalnej.